Chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, dlaczego nie chodzimy do przedszkola. Obecnie w naszym kraju trwa sytuacja, która nazywa się stan zagrożenia epidemiologicznego. Co to oznacza? Oznacza to, że musimy przestrzegać pewnych zasad, dzięki którym nikt z nas nie zarazi się tą groźną chorobą, o której mówiliśmy. Jak ona się nazywa, pamiętacie? Tak, jest to koronawirus. Stan zagrożenia epidemiologicznego oznacza to, że nie możemy wychodzić w miejsca, gdzie znajduje się dużo osób. Takim miejscem jest przedszkole. Dlatego właśnie nasza nauka musi wyglądać teraz inaczej. Będę wysyłała Wam zadania i filmiki, dzięki którym będziemy cały czas w kontakcie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A wiecie, jak nazywa się takie nauczanie, jakie teraz stosujemy? Jest to nauka zdalna. Nauka zdalna oznacza to, że uczymy się razem, ale robimy to na odległość. Dzisiaj przeczytamy Pana Bałagana. Pan Bałagan był największym bałaganiarzem, o jakim kiedykolwiek słyszeliście. Był bałaganiarzem, ponieważ robił bałagan we wszystkim, czego się tknął. Zawsze można było poznać, którędy przeszedł pan Bałagan, bo wszędzie zostawiał brudne ślady palców. O tak, pan Bałagan był bałaganiarzem z nazwiska i urodzenia. A tutaj mamy ślady palców pana Bałagana. Pan Bałagan mieszkał w niezwykle zabałaganionym domu. Ze ścian obłaziła farba. W oknach brakowało szyb. Brakowało również dachówek na dachu. A kwiatowe rabatki zarastały chaszcze. Furtka do ogrodu kiwała się na urwanym zawiasie. Czy pan Bałagan choć raz w tym roku skosił trawnik? Oczywiście, że nie. Popatrzcie, jaki zaniedbany domek. Wszystko jest nie tak, jak powinno być. Pewnego ranka pan Bałagan przebudził się w swoim zabałaganionym łóżku. Ziewnął, podrapał się, wstał, wyszorował zęby, ale tubki z pastą nie zakręcił. Zjadł śniadanie, rozsypując płatki po całej podłodze, a potem wybrał się na spacer. Potykając się oczywiście na podwórku o porzuconą tam 2 tygodnie wcześniej miotłę. Popatrzcie, jakiego fikołka zrobił pan Bałagan.
Za zabałaganionym podwórkiem, na tyłach zabałaganionego domu pana Bałagana, rozciągał się las. To właśnie tam pan Bałagan udał się na spacer. Był to duży las pełen drzew i przejście przez niego zajęło panu Bałaganowi sporo czasu. Nie martwił się tym jednak, bo tego ranka był w nastroju do spacerów. Więc szedł, szedł, szedł i szedł tak długo, aż doszedł na drugą stronę. Zobaczcie, jak idzie pan Bałagan przez las zadowolony. A wiecie, co znalazł po drugiej stronie lasu? Tak, znalazł tam najśliczniejszą i najbardziej uporządkowaną chatkę, jaką kiedykolwiek widział. Przez maleńkie, urocze podwórko wił się strumyk. Przy żywopłocie stał pan z nożycami. Spojrzał na nadchodzącego pana Bałagana. Dzień dobry, przywitał się pan Bałagan. Jestem Bałagan. Nie da się ukryć, stwierdził pan, mierząc go wzrokiem od stóp do głów. Ja nazywam się Czysty. A ja jestem Schludny, przedstawił się kolejny pan, który wyszedł z chatki. Czysty i schludny, powtórzył pan Czysty. Schludny i czysty, potwierdził pan Schludny. Popatrzcie, tu widzimy właśnie ten najwspanialszy i najpiękniejszy domek, który w przeciwieństwie do domu pana Bałagana jest uporządkowany. Pracujemy razem, wyjaśnił pan Czysty. Właściciele tej chatki poprosili nas o pomoc. W czym? Zainteresował się pan Bałagan. Mamy sprawić, żeby było czysto i schludnie, odpowiedział pan Schludny. Wysprzątać i doczyścić, dodał pan Czysty. Może tobie również moglibyśmy pomóc, zaoferował pan Schludny, patrząc na pana Bałagana, który tego ranka wyglądał na jeszcze bardziej przybrudzonego niż zwykle. Ale ja wcale nie chcę, żeby było schludnie i czysto, zaprotestował szczerze, zasmucony tą myślą pan Bałagan. Zobaczcie, mamy pana Schludnego i pana Czystego.
To jakiś obłęd, obruszył się pan Czysty. Wariactwo, zawtórował mu pan Schludny. Ale, bronił się pan Bałagan. No niechże pan idzie, upierał się pan Schludny. Ruszajmy, ponaglił pan Czysty. Ale ja... Pan Bałagan wciąż się nie poddawał. Żadne ale, uciął dyskusję pan Schludny i wpakował pana Bałagana do furgonetki, która była zaparkowana za domem. Po czym ruszyli we trzech na drugą stronę lasu. Tutaj widzimy furgonetkę. Ojajcie, jęknął pan Schludny, gdy zobaczył dom pana Bałagana. Litości, westchnął pan Czysty. Jak żyję, nie widziałem jeszcze takiego bałaganu, wykrzyknęli obaj jednocześnie. Lepiej coś z tym zróbmy, zaproponował pan Schludny. I zanim pan Bałagan zdążył otworzyć buzię, obaj goście zaczęli się krzątać po całym jego domu. Pan Schludny grabił, kosił, przycinał, podcinał, wyrównywał, odchwaszczał i kopał. Tak długo, aż podwórko pana Bałagana było posprzątane jak nigdy. O, tutaj widzimy pracującego pana Schludnego. Pan Czysty czyścił, wycierał, szorował, malował i naprawiał. Tak długo, aż dom pana Bałagana wyglądał z zewnątrz tak schludnie jak nigdy. Popatrzcie, jest pan Czysty. Już widać, że szyby w oknach są naprawione. Dachówka na dachu również jest na swoim miejscu. A potem obaj weszli do środka. Ojajcie! Jęknął pan Schludny po raz drugi tego ranka. Litości! Westchnął pan Czysty po raz drugi tego ranka. I obaj zabrali się za pucowanie domu, od piwnicy aż po dach. Zamiatali, szorowali i polerowali tak długo, aż wnętrze domu pana Bałagana wyglądało tak czysto i schludnie jak nigdy. I gotowe, ucieszył się pan Czysty. Skończone, potwierdził pan Schludny. Czysto i schludnie, ocenił pan Czysty. Schludnie i czysto, podsumował pan Schludny. Pan Bałagan nie wiedział, co powiedzieć. Obaj nie spuszczali z niego wzroku.
Wiesz, co myślę, prawda? Zapytał pan Schludny pana Czystego. Doskonale wiem, odpowiedział pan Czysty. Myślimy, że jest pan zbyt wielkim bałaganiarzem, panie Bałaganie, by mieszkać w takim schludnym i czystym domu. Oznajmili obaj zgodnie, patrząc na pana Bałagana. Ale, zaprotestował pan Bałagan. Nikt go jednak nie słuchał. Panowie, schludny i czysty, z miejsca zawlekli go do łazienki na pięterku. Wcześniej było to najbardziej zabałaganione pomieszczenie w całym domu. Ale teraz lśniło czystością jak diament. Pan Schludny złapał pana Bałagana za jedną rękę. Pan Czysty chwycił za drugą. A potem go podnieśli i wsadzili do wanny. Pan Bałagan nie był przyzwyczajony do częstych kąpieli. Popatrzcie, jaki niezadowolony. Panowie, schludny i czysty, myli, szorowali, czyścili, spłukiwali i czesali pana Bałagana. Aż w końcu przestał wyglądać jak pan Bałagan. W rzeczy samej stał się własnym przeciwieństwem. Popatrzcie, wygląda już całkiem inaczej. Przyjrzał się swojemu nowemu obliczu w lustrze. Wiecie, co będę musiał teraz zrobić? Zapytał lekko poirytowany. Panowie schludny i czysty spojrzeli na siebie z niepokojem. Co pan będzie musiał zrobić? Zapytali. Będę musiał zmienić nazwisko, oznajmił pan Bałagan i zachichotał. Obaj goście również się rozchichrali, a potem pan Bałagan ryknął śmiechem. A panowie schludny i czysty śmiali się wraz z nim. Śmiali się razem bez końca i zostali najlepszymi przyjaciółmi. I to już chyba koniec tej opowieści, bo już wszyscy wiecie, kto odwiedza bałaganiarzy, prawda? Zobaczcie, na koniec mamy rysunek, jak wszyscy zostali przyjaciółmi. A teraz sprawdzić, kto ładnie słuchał, mam dla was kilka pytań. Po czym można było poznać, którędy przechodził pan Bałagan? Ponieważ wszędzie zostawiał brudne ślady palców. Jak wyglądało miejsce, gdzie mieszkał pan Bałagan?
Było to niezwykle zabałaganione miejsce. Ze ścian obłaziła farba. W oknach brakowało szyb, a na dachu dachówek. Kwiatowe rabatki zarastały chaszcze, a furtka ogrodu kiwała się na jednym zawiasie. O co potknął się pan Bałagan, wybierając się na spacer? Pan Bałagan potknął się o miotłę, którą zostawił w tym miejscu 2 tygodnie temu. Co znalazł pan Bałagan po drugiej stronie lasu? Pan Bałagan po drugiej stronie lasu zobaczył najpiękniejszą i najbardziej uporządkowaną chatkę, jaką kiedykolwiek widział. Kogo spotkał pan Bałagan przy tej pięknej chatce? Przy tej pięknej chatce pan Bałagan spotkał pana Schludnego i pana Czystego, którzy na prośbę właścicieli chatki sprzątali ją. Co zrobili pan Schludny i pan Czysty z panem Bałaganem? Pan Schludny i pan Czysty spakowali pana Bałagana do furgonetki i zawieźli go na drugą stronę lasu. Gdy pan Schludny i pan Czysty posprzątali domek i podwórko pana Bałagana, co postanowili zrobić na koniec? Pan Schludny i pan Czysty na koniec postanowili wykąpać pana Bałagana. Jak zakończyła się ta historia? Pan Schludny, pan Czysty i pan Bałagan zostali najlepszymi przyjaciółmi. Chciałabym wam pokazać, jak w łatwy sposób można narysować pana Bałagana. Aby narysować pana Bałagana, potrzebujemy kartki i 2 kredek, różowej i czarnej. Zaczniemy od narysowania głowy i brzuszka pana Bałagana. Pan Bałagan był cały pokręcony.
Rozczochrane futerko miał pan Bałagan. Teraz narysujemy nóżki, stopę, druga nóżka, druga stopa. Teraz trzeba narysować jeszcze rączki. Jedna rączka i paluszki, druga rączka i paluszki. Co nam jeszcze zostało? Oczy i wielki uśmiech. Oto nasz pan Bałagan. P, A, N, pan, B, A, Ł, A, G, A, N. Bałagan. Pan Bałagan. A teraz kolorem różowym zaznacz wszystkie literki A. Ile mamy literek A? Policzmy. 1, 2, 3, 4 literki. 1, 2, 3 i 4. W związku z tym, że nasza dzisiejsza książeczka była o panu Bałaganie, postanowiłam dać Wam kilka zadań. Waszym zadaniem będzie to, aby zrobić porządki w Waszych zabawkach. Posegregujcie klocki, lalki, autka, kredki, kolorowanki i książki. Policzcie i sprawdźcie, jakich zabawek macie najwięcej. Jeśli czegoś nie potrzebujesz, schowaj do torby i przekaż rodzicom. Pamiętaj, żeby uszkodzone zabawki wyrzucić do odpowiedniego pojemnika. To koniec na dziś. Pa!